Dzień dobry, witamy serdecznie na kanale Bohemia.
Dzień dobry.
Dzisiaj nagrywamy z domu, dlatego że na zewnątrz jest brzydka pogoda. Wiosna, czekamy na ciepło, ale nie możemy się doczekać.
No już było ciepło. Wczoraj było dwadzieścia stopni, dzisiaj jest znowu zimno, jutro ma być znowu śnieg, a potem znowu dwadzieścia pięć stopni i potem znowu śnieg i tak no, kwiecień, plecień, bo w marcu jak w garncu.
Kwiecień. Chcielibyśmy poruszyć taki temat dotyczący tego, czego możecie się spodziewać, jak przyjeżdżacie do Wiednia. Odległość jest niewielka.
No tak. To
Warszawa, Wiedeń, sześć godzin samochodem teraz.
samolotem pięćdziesiąt pięć minut, pociągiem osiem godzin, na pieszo jeszcze nie szedłem.
A już w ogóle do granicy polsko-czeskiej to już naprawdę rzut beretem.
Tak, to, to teraz to się trzeba, no trzeba liczyć trzy godziny nie pędząc y, strasznie szybko, bez mandatu w Czechach. No to jeżeli ktoś mieszka w południowej Polsce, to serio szybciej dojedzie do Wiednia niż do Warszawy.
W każdym razie mamy blisko do siebie, mamy blisko do Wiednia z Polski, ale możemy spotkać tutaj zachowania, które są takie nietypowe, myślę, i mogą nas zaskoczyć. Po pierwsze, jak przyjeżdżamy do Wiednia, to usłyszymy na dzień dobry SzczęśćBoże.
Gdzie byście nie wchodzili? Może teraz już troszeczkę mniej niż jeszcze, nie wiem, dziesięć lat temu, ale nadal w wielu miejscach od y, urzędów poprzez sklepy mówi się jak? Grüß Gott. To znaczy w wolnym tłumaczeniu SzczęśćBoże. Nie spotkało mi się nigdy w Biedronce ani w Żabce, żeby na dzień dobry pani powiedziała mi SzczęśćBoże.
Tak, to się bierze z kultury niemieckiej i to się jakoś upowszechniło w dziewiętnastym wieku. Teraz często tutaj w Austrii jest to zamieniane na Grüß dich albo...
Guten Tag normalnie też. Chociaż
Tak? Naprawdę spotykasz się w Wiedniu z tym, żeby Guten Tag ktoś do Ciebie mówił?
tak, jak zamawiam taksówkę i dzwonię pod czterdzieści sto, zawsze Guten Tag!
Okej.
Także to zależy od...
Bo przyjęło się, za-, z-, przepraszam, przyjęło się, przyjęło się zastępować to Grüß Gott na halo po prostu, takie cześć polskie.
Ale mówi się też Guten Tag. No. Ja pamiętam, jak w Berlinie mieszkałem pół roku i na, w pierwszym miesiącu wszędzie miałem problem, bo wszyscy patrzyli na mnie jak trochę na dziwaka. Bo z przyzwyczajenia wchodziłem, mówię Grüß Gott i potem no tak. <laughs> No i to jest tak, zostaje, no rzeczywiście. Ale jak wejdziecie do tureckiej piekarni, to też wam powiedzą Grüß Gott. To nie jest tak, że, że to tylko w austriackich typowo, nie?
Mhm. Mhm. Tak, to jest tak, używa się z przyzwyczajenia, grzecznościowo, bo wszyscy tak używają, ale to też oznacza taką przynależność do kultury chrześcijańskiej. Takie są korzenie.
No, no w tureckiej piekarni niekoniecznie, ale nie mówi się Grüß Gott, ten Gott, tylko po prostu ogólnie Grüß Gott.
<laughs>
Wszystkie bogi.
Druga rzecz to nie trąbimy na ulicy.
Tak, jest zakaz trąbienia. Przynajmniej w dużej mierze przestrzegany przez Austriaków, bo, yy, bo nie wszyscy tego przestrzegają, szczególnie gorącokrwiści południowcy. Ale yy, mało się trąbi. No,
Mało się trąbi, mało jeździ się też na sygnale takim, na przykład karetka. Jak jechałam karetką do porodu i jechaliśmy na takich, jak to się nazywa?
włączone są bomby na niebiesko, ale bez dźwiękowych sygnałów.
Tak, ale bezdźwię- bezdźwiękowe. Jeździ się też przepisowo i nie przejeżdża się pieszych na, na przejściach dla pieszych. I nie wyskakuje się raczej z baseballem do, do kolegi, który coś zawinił na, na ulicy.
Do drugiego, tak. Patrzymy na to wszystko z perspektywy Warszawy, gdzie jeździ się dość specyficznie i chyba nie ma drugiego takiego miasta w Polsce, gdzie jeździ się w ten sposób. Tak agresywnie, bo specyficznie jeździ się też w Rzymie i w Paryżu, ale nie ma takiej agresji. W Warszawie po prostu jest agresja. Są kanały specjalne, nawet tak jak Warszawka po stolicy, gdzie to jest raz w tygodniu przedstawiane są filmiki, jak ludzie tam jeżdżą. Tu jeździ się spokojniej. Nie atakuje się innych kierowców, nie trąbi się, nie zajeżdża się drogi, nie pokazuje się, jak się powinno jeździć, nie wymachuje się rękami, nie wysiada się, a piesi na pasach mają po prostu yy, pierwszeństwo, tak.
Mogą przejść.
No jeżeli ktoś z-, zmienia pas i włącza kierunkowskaz, to nie dojeżdża się do samochodu, który jedzie przed nami tak, żeby on się nie wepchnął i pokazać mu, no nie, nie, sorry, no nie wiedziesz. No. Tylko wpuszcza się go przed siebie, że ten ruch w miarę płynął i ruch też jest płynny. Tutaj jak jest korek, to to się pomału, pomału, ale się przesuwa, a nie tak, że jak jest korek na Marszałkowskiej, to pff, zabetonowane i na dwie godziny.
To prawda.
Chociaż trzeba też uważać, bo ja się z tym spotkałem na początku mojej wiedeńskiej kariery, kiedy próbowałem zawrócić na ciągłej linii albo zrobić coś nie halo, co się Austriakom nie podobało, to potrafią dojechać do zderzaka, chociaż mieliby trzydzieści metrów miejsca dojechać do zderzaka i kiwać głową, że tak przecież nie można, to jest nielegalne. Nie można tak.
No bo chcą cię pouczyć, może nie wiesz.
Co pan chce zrobić? Co pan... Ale jak sami chcą zawrócić, to zawrócą. To, to też trzeba powiedzieć. Że sami to machają ręką, sorry, tutaj zapomniałem pod prąd, sorry. Ale jak ty będziesz zawracała lub zawracał na ciągłej linii, to... No, ale mówimy o zachowaniach.
Wiesz, może to są inni...
Ja mówię o zachowaniach, które...
Dobrze, może to są inni ludzie, ci, którzy dojadą. Ten, który dojedzie, pewnie by sam tak nie postąpił.
Możliwe, że tak, mówimy o zachowaniach.
Dobrze.
Jako kierowca spotkałem się z tysiącami takich zachowań, dlatego o tym mówię, bo no, nie ma co lukrować. No tak jest.
Piwo na ulicy.
Proszę bardzo.
Wypijecie.
Nie ma problemu. Tak samo zresztą jak w Berlinie. Można sobie iść z butelką popijając. Bardzo to lubię, popołudniami ciepłej wiosny. Piwo smakuje dużo lepiej niż w domu. E, no można pić alkohol na ulicach. Co niestety często widać w niektórych takich miejscach, w niektórych becyrkach. Po parkach, skwerach, placach siedzą i piją. Siedzą, piją, lulki palą, tańce, hulanki, swawole.
Kolejna sprawa to równouprawnienie. Yy, można to potraktować jako coś pozytywnego albo coś negatywnego, zależy jak na to spojrzymy, ale nie ma co liczyć tutaj w Wiedniu na to, że kobiety będą przepuszczane, będą puszczane przodem, albo że ktoś ustąpi kobiecie miejsce w tramwaju. No raczej jest równouprawnienie, tak ogólnie można to przyjąć.
Jak w dniu, mhm. Jak w dniu świra. Ja jestem za równouprawnieniem, gorącym zwolennikiem jestem. Tak, tutaj wszyscy mieszkańcy są również zwolennikami równouprawnienia.
I jeszcze, przepraszam, dopowiem, że to dotyczy też jakby i kobiet, i mężczyzn, to ustępowanie na przykład w tramwaju, bo jak byłam w ciąży tutaj trzy razy i był taki czas, gdzie z Froni w ciąży jeździłam codziennie na K T G do szpitala i były, no zawsze miałam miejsce stojące. To nikt mi nie ustąpił, ani kobieta, ani mężczyzna, jakby nikt nie zwrócił uwagi na to, że, no, że trzeba ustąpić, że należałoby, że wypadałoby. Nie ma takiego podejścia. Inna sprawa, że ja nigdy się nie upominałam też o to miejsce, bo w tramwajach są zwykle wyznaczane takie miejsce, gdzie może usiąść właśnie kobieta w ciąży, albo starsza osoba, albo na miejsce z wózkiem, ale kiedy te wszystkie inne miejsca są, kiedy te miejsca są zajęte, oznaczone, no to na inne miejsca przysługują tym osobom, powiedzmy, normalnym, nieuprzywilejowanym, prawda?
Mhm. I to na ten temat możesz ty dużo powiedzieć, bo ja z równouprawnieniem mnie nigdy nikt nie ustąpił. Żadna kobieta mnie nie ustąpiła.
Ale kiedy pracujesz w urzędach tutaj i w Polsce, no to widzisz różnicę, jeżeli chodzi o te relacje damsko-męskie nawet?
Kobiety same się rwą do noszenia statywów i są takie bardziej, myślę, no, mają podejście, że co mają zrobić, w czym pomóc. U nas jest tak bardziej, że a nie, ty jesteś kobietą, to, to tego nie bierz, ja to zrobię. Tak, no. Nie wiem, no ja nie mam nic przeciwko, ani też nie, nie potępiam, ani nie...
Mhm.
Bo ja najczęściej pracuję sam, także mnie to teraz jest trudno powiedzieć. No ja mam przyzwyczajenia i nadal robię tak samo, jak ja się nie zmieniłem, w, mieszkając tutaj, nie, nie, przesz-, nie przyjąłem zasad panujących tutaj, tylko zachowuję się tak jak w Polsce.
Czyli ty jesteś sobą. Je.
W Polsce jestem bardzo szarmancki.
Ja też nie mówię, że czy to jest dobrze, czy to jest źle, po prostu taka jest kultura, no to jest... Ale z drugiej strony jak ym, rusza tramwaj, czy rusza autobus i kierowca tego pojazdu widzi, że ktoś jeszcze biegnie, no to otworzy drzwi.
Tak, to się często tutaj zdarza, że poczeka, tak.
Prawda? A w Warszawie prawie nigdy.
Nigdy.
Mhm.
Miałem takie sytuacje i miałem wrażenie, że motorniczy miał dziką satysfakcję, że trzydzieści trzy odjechało właśnie.
Jak jesteśmy w Wiedniu, nie ma co liczyć na to, że spotkamy sfochowanego pracownika, obsługi klienta na przykład, albo urzędnika. Raczej oddziela się tutaj pracę od życia zawodowego, co jest bardzo, czymś bardzo pozytywnym, no, prawda?
Tak. Często się zdarza, że, że się w supermarketach witają z tobą między regałami ludzie, którzy tam pracują, jak cię widzą, to powiedzą halo. Nieznajomi widząc na klatce schodowej też mówią halo. Nie przechodzi się tak niemo jak u nas często, że się o kogoś potkniesz i, i ty, a on. Tylko no, jak bardziej się... Ja to tak widzę.
Mhm. Taka kultura trochę jak z wędrówek górskich, że jak kogoś się spotyka na szlaku, to się, to się wita.
Ahoj.
wita. Ahoj?
<laughs> Nie wiem jak. Cześć się mówi na, nie? Na szlakach.
Tak, jakoś się po prostu witamy ze sobą.
Cześć, cześć, cześć.
Mhm. No to tutaj, tutaj podobnie.
Jak byłem w liceum, to zawsze mówiłem sześć i zawsze mi odpowiadali siedem. <laughs> Śmieszne to było. Wtedy. <laughs>
Mhm. Pogubiłam się w tym liczeniu, ale numer pięć mam tutaj stres.
O, słowo klucz.
Tak, i myślę, że nie spotkacie się z tym, kiedy przyjedziecie tutaj po prostu na urlop, ale kiedy postanowicie tutaj zamieszkać, to stres to będzie wyraz, który będzie się powtarzał bardzo często. Tutaj Wiedeńczycy są bardzo zestresowani i niewiele trzeba, żeby właśnie zaczęli używać tego określenia jestem zestresowany, mam stres yy, i tak dalej. I myślę, że szczególnie kiedy przyjeżdża się na przykład z takiej Warszawy albo z innego dużego polskiego miasta yy, i jest się takim człowiekiem, powiedzmy, na dorobku i się pracuje intensywnie w, w Polsce i przyjeżdżacie tutaj, to nagle się okazuje, że coś, co jest dla nas, dla Polaków normą, praca pod wpływem stresu właśnie, ale szybko, wykonywanie swoich wszystkich poleceń, to tutaj mówi się o tym dużo.
No szybko tak. dziesięć rzeczy naraz i niczego nie można zepsuć. No to tutaj tak się nie działa, nie? Tutaj po kolei. Ustalone musi być wcześniej, bo jak nie jest ustalone to i, i trzeba zaimprowizować, to wtedy jest stres. Nie chcą brać na siebie odpowiedzialności za podejmowane decyzje, nie lubią tego. Wiąże się to z ogromnym stresem, zaraz wszyscy są spoceni, zestresowani i muszą napić się kawy. Tak jest u mnie przynajmniej.
I zrobić, <laughs> i zrobić mitek z pauzy.
Tak, no ja, ja na przykład y, Już teraz mniej pracuję z dziennikarzami, ale jak jeszcze pracowałem w telewizji i, i, i pracowałem z dziennikarzami i na przykład jechaliśmy na konferencję prasową, to miałem kilku takich klientów, że nie można z nimi było porozmawiać, bo oni przygotowywali sobie pytanie. I jedno albo dwa pytania. I tak, i mieli stres, nie, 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 ja teraz muszę coś bardzo ważnego przeczytać.
Które mieli zadać, tak?
I czytali sobie te dwie linijki, bo to było jeszcze przed konferencją, więc tak wszystkiego się dowiadujecie na konferencji i do tego zadajecie pytania. A oni sobie przygotowali to i, przy, i w ogóle byli w innym świecie, bo, bo musieli to zrobić. No. Ja rozumiem skupienie, i, ale no to, pracując w naszym zawodzie, dziennikarz jest non-stop informowany, jest w ruchu, odbiera dziesiątki telefonów i, i musi mieć podzielną uwagę. Tutaj tak do końca nie jest. Nie chcę tu nikogo obrażać, czy tam, czy się nabijać z tego, ale naprawdę to wszystko pracuje dużo wolniej.
Kolejna i ostatnia rzecz, co będzie bardzo często spotykane, kiedy tutaj zamieszkacie, co polecam serdecznie, to chwalenie się tytułami naukowymi. Jeśli jesteście magistrami, doktorami czy innymi specjalistami, należy to zawsze wszędzie podkreślać. Ludzie to wypisują sobie na przykład na drzwiach, magister Karpiński na przykład.
Nawet tak, nie musi, nie, nie, ja nie pracuję w aptece, ale dowiedziałem się, że jestem magistrem Karpińskim. Nigdy w Polsce nie przedstawiłem się jako <laughs> magister Karpiński.
To jest bardzo cenione tutaj, to jest bardzo ważne.
E, tak.
Oni się liczą z osobami, które są dobrze wykształcone. Osoba z magistrem tutaj już jest em, traktowana dobrze.
Co więcej, to się dzieli. Ja na przykład mogę się podpisywać M A, czyli magister sztuki, Master Art, Master Art, czy tam jak oni to tłumaczą. Nie, i to jest jeszcze inaczej odbierane. Także jeżeli ktoś tutaj się nie, nie ma przed nazwiskiem czegoś, przedrostka, bo tu się chyba nie M G R, tylko M A K pisze, prawda? I z kropką.
Tutaj mak z kropką, tak.
To znaczy, że albo tak jakby o tym nie wiedział jeszcze, <laughs> że się to wszystko pisze, że, że magister to jest powód do tego, żeby się tym podpisywać, albo tego zwyczajnie nie ma, no ma jakąś tam liceum bądź maturę.
Ale nawet osoby, które mają liceum albo maturę, mają takie skończone tutaj takie specjalistyczne, taki fach, te, nie taki fach zrobiony, tak jak u nas na przykład technikum, i są specjaliści, to są już tutaj jakby traktowani jako inżynier.
Bachelor, czy... Aha, to już są inżynierami, nie?
I ja pamiętam, jak Ania y, Hofstetter, ta, która prowadzi właśnie bloga o Austrii, wypisała kiedyś, opublikowała całą rozpiskę tych tytułów, że w zależności od tego, jaki macie fach skończony, powiedzmy, jesteście pielęgniarką z skończoną szkołą taką pomaturalną, to wypisujecie coś. Jak jesteście hydraulikiem, to coś, a jak taksówkarzem, to coś jeszcze innego.
Mhm.
I po tych tytułach oni wiedzą, kto do jakiej, do, jak, do jakiej skrzyneczki człowieka włożyć.
I nawet chyba u lekarza wywołują w ten sposób, nie? Magister Karpińska!
Tak, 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 to się spotkałam z tym kilka razy, jak byłam na badaniach, w zwykłe jakieś pobranie krwi, magister Karpińska, albo do, do lekarza po prostu na wizytę umówioną, to też się stosuje.
Mhm. Tak, ale no przy zameldowaniach, czy jak czeka się w urzędzie na jakąś odpowiedź, czy, czy no warto to, warto to wpisywać, bo, bo, bo to działa.
A nawet jak myślę, że nawet jak piszecie jakiegoś maila do hotelu, czy gdzieś do jakiegoś miejsca, powiedzmy z reklamacją, że nie mieszkacie już, nie mieszkacie jeszcze w Wiedniu, ale jesteście klientami tutejszych e, takich placówek, to warto sobie i macie magistra, to możecie sobie to dopisać.
I macie magistra.
A jeżeli nie macie tego magistra, to ja już się spotkałam z tym, że osoby, które nie mają tego magistra, to jak dzwonią, to co się przedstawiają? Halo, magister, powiedzmy, Karpińska, to i to. I wiadomo, że zostaną po prostu lepiej potraktowane. Nie chcę już wchodzić w całą ideologię, w historię tego, z czego to wynika, bo to jest bardzo obszerny, obszerny temat, ale tutaj tak to jest, to funkcjonuje.
Ale tak jest. Mhm.
Kto ma tytuł, to się tym chwali.
Muszę zrobić doktorat.
Powodzenia. Wszystko jest możliwe, jeśli chcesz.
Loto, alles ist möglich.
Mhm. No i nie, to wszystko.
Coś jeszcze?
Mamy z takich rzeczy wypisanych tak na szybko te, te kilka informacji. Ja jestem ciekawa, co osoby, które mieszkają w Austrii, myślą o tym wszystkim. Mieszkające w Wiedniu przede wszystkim, bo Wiedeń to nie cała Austria.
Mhm.
Może zrobimy część kolejną? Zobaczymy.
Podpisujcie w komentarzach, bądź odzywajcie się do nas, jakie zauważyliście różnice, jakie są tutaj zasady panujące, takie, które zwróciły Waszą uwagę, bo na pewno jest ich więcej, a takie najważniejsze staraliśmy się Wam pokazać.
No i czy zgadzacie się z tym, co już powiedzieliśmy, bo możecie mieć, możecie swoje mieć obserwacje zupełnie inne.
Właśnie, czy rzeczywiście tak jest?
Bardzo dziękujemy za dzisiaj. Jeżeli macie jakieś swoje uwagi, to proszę zostawcie swój komentarz.
Tak.
Jeżeli chcecie być powiadamiani o kolejnych naszych filmach, włączcie subskrypcję, dzwoneczek. Ja sprawdzałam ostatnio statystyki, tylko dziesięć procent osób włączyło dzwoneczek i subskrypcję.
Mhm. No to, to nie włączajcie, bo i tak mówimy, nie włączacie, to, to nie włączajcie. A jeżeli chcecie nas oglądać, to nas oglądajcie. Jeżeli chcecie komentować, to komentujcie. A my teraz kończymy i było nam niezmiernie miło się znowu spotkać. A jak wymyślimy coś nowego, to odezwiemy się znowu.
Dziękujemy. Do usłyszenia niebawem. Pa!